Cześć wszystkim, Papa's Sushiria 2. Losowanko kołem wskazało, że dzisiaj mamy sobie pograć w tą Sushirię, więc gramy. Zacznijmy może od kupienia tego wszystkiego, co? Tylko czy mnie na to stać? Weźmiemy szybko kalkulator i to wszystko policzymy. Ok. Ok, 450 plus 260, nie, 360. 360, nie, bo 120 razy 3 to 360. 12 razy 3, 36, dodać 0. Ok. Potem następna liczba to 270. Ok. 150 i 500. Tu. Ok. 150, 500. 1284, mamy 1400. Możemy kupować. A więc kupujemy. Warunek spełniony, więc można kupić. Uzbieraliśmy na wszystko, więc można wszystko ładnie kupić. No zobaczcie, że nawet jeszcze nam 100 zostanie. 150. <laughs> O tak. Mamy wszystkie upgrade'y. Dzień 22 to ten, kiedy kupiliśmy wszystko. Na dzień dzisiejszy proponuję coś wylosować. Mamy łącznie zamówień 7 dostępnych. Zaraz zobaczymy, co nam wyjdzie. Tylko koło przygotuję. Wypłata z poprzedniego dnia nam dała ostatnie monety, które nam brakowało, żeby kupić. I mogliśmy kupić w końcu te upgrade'y, na które tyle czekaliśmy. Okej. Kółko. Która opcja? Które zamówienie specjalne nam wskazujesz? Grumpy L. Nie ma sprawy. Sushiria, wracamy do ciebie. Ok, Grumpy L nie ma jeszcze gwiazdki. Tutaj tylko raz to wydałem. Dzisiaj wydamy to dwa razy. Tak, bo jak już kupiliśmy tablicę, to dobrze wiemy, że dwóch klientów będzie to zamawiać. Ok, to drzewko może gdzieś postawię, co?
Okej. Teraz czas, aby uzbierać kasę na stroje i te wszystkie inne, nie? Więc teraz przez dwa holidaye nie wydaję kasy, tylko sobie ją zbieramy. Dwa holidaye. Dwa. Zaczynamy. Musiałbym sobie gdzieś chyba pospisywać to, co mówię w tych odcinkach wszystkich, w różnych seriach. No, mogę, ale nie muszę tego zapisywać. Zdobyliśmy nowy papier pomarańczowy. Wychodzi na to, że to już ostatni papier z tych, które mamy dostępne. I one są, no, na stałe te papiery. No, więcej tu się już nie zmieści, nie? Mamy booster. Teraz tu już mamy <laughs> właśnie nasze upgrade'y, więc będzie nam szybciej szło. Cukiereczek. To możecie mi teraz powspominać trochę w tych tam komentarzach, jak wam się oglądało te odcinki, gdzie nie miałem dzwonka. Grumpy L dla Kingsleya. Będziemy teraz bardziej wyrobieni, bo nie mamy właśnie... Znaczy mamy te upgrade'y, przyspieszacze. Będziemy z tego korzystać. Dobrze, teraz potrzebujemy zielony papier. Co mi nie tego Franco. Teraz te brązowe. Małe. Ok. Już idę, kliencie. Najpierw to potnę sobie. Może to od razu wydamy. Franco. Perfekt. I bardzo ładnie. 5,53. Jesteś Kenji jako trzeci. Papier pomarańczowy.
Ok, a więc Grumpiel zaczynamy od tego czegoś. W następnej kolejności jest to. I to tyle. Sos ciemny teraz. Ok. Zanim to zacznę ciąć, sobie przyspieszymy tutaj. Ok, więc teraz już mogę ciąć. 7 osób już dziennie nas odwiedza. Orzeszki oraz te jeżyny to są, nie? Szybko to wydamy, może nie zdążę. Jesteś Zoe? Dla ciebie, Grumpiel. Ok, to teraz trójka. Bilecik zdobyliśmy. Ogórki. Posypeczka. Tu Kenjiego jest zamówienie. Poczekaj, serek. Najpierw ocet. No to kroimy tą rolkę sushi. Jak mamy te dzwonki, to może nie będziemy już tracić się za czekanie. W jakiś śmieszny sposób. W jakiś śmieszny sposób. A śmieszny sposób to jest taki, że <laughs> no nie powinienem stracić tych punktów, a je straciłem. Teraz jak mamy jedno zamówienie, które wychodzi, drugie, które robimy, no to nie powinno być z tym problemu. 100% to już teraz będzie dla nas coś łatwego, więc jak się tego nie zdobędzie, no to będzie można się pośmiać. Że faktycznie to jest już teraz na tym etapie coś łatwego. 100% za czekanie, za grill i za to tea. To powinno nam się codziennie udawać. Jak się gdzieś nie uda, to tylko przez jakąś tam Fatalną pomyłkę, która nie była planowana. Ok, nalej się. Przychodzi Matt. Szóste zamówienie Conora. Dobrze, a więc sushi kolejne. Sushi tu. Borówki i arbuzik. Zamówienia Closera no nie znamy. Więc jeżeli by mógł, to ja może wstawię już jeden ryż. Zaraz wstawię drugi. On zapewne zaraz przyjdzie, Closer. To będzie można mu któryś z tych ryży wybrać. Tortilla dla szóstki. Czwóreczka, Zoe. Ok, brąz. Jak tam jest, jak wygląda sytuacja brązowych medalików? Zdobyliśmy naklejkę 100 klientów obsłużyć w stroju holidayowym. Chociaż dobrze wiemy, że ten strój z holidayem niewiele ma wspólnego. Tylko ta bluzka jest holidayowa. Niby jest holidayowa. Ok, 11 osób ma brąz, 34 osoby łącznie są już odblokowane, jest to 32% osób tutaj no, do odblokowania. 32%. Faktycznie brązowy ryż. O. Więc to mi niepotrzebne. Ocet, kap. Teraz serek. Ok, tortilla tu jest dla naszego joja. No to teraz mam już 3 zamówienia na sznurku. Czy tu już się lało? Nie, no to niech się naleje. Ok, no to mamy. To był dobry pomysł, żeby tamten ryż wstawić. Teraz już mi nic nie będzie dzwonić. Wstawiłem ten ryż, no miałem dwa do wyboru, no to wstawiłem oba. Jojo wybrał, to ten drugi został anulowany. Ok, teraz szósteczka. Nie zrobię siódemki, bo ryż jest nie ten. Ryż tu ciemny, tu biały. Rabarber, oliwki. Ok, rybka. Teraz kroimy to.
Dobrze. Truskaweczkę oraz jeżynę. No i zostało zamówienie jaja. Żaden perfekt nam dzisiaj nie wyszedł. Oprócz jednego. U Rondy. Tak? Zdobyliśmy dzisiaj perfekt u Rondy? Czy to było dzień poprzedni? Chwila, kto był drugi? Dzisiaj odblokowany został Franco. Kuleczki i jeszcze sezam. Kenji był trzeci. Drugi był Grumpy L tam było. No drugie było Grumpy L, więc to nie dzisiaj perfekt u Rondy. A, sezamu nie dałem. No to witamy z powrotem. Bez sezamu tego wydać nie powinienem. Bo się na mnie nie będzie zadowolony. Okej. Teraz serek. No i teraz kulki, no i sezam w końcu wydam. Znaczy nałożę tym razem ten sezam. Sezamik. Kroimy to tak równo jak się da. No. To dzień 22 dobiegł końca. Do zobaczenia w odcinkach następnych. O, tutaj 100% się sypnęło za build. Jednak no, lepsze to zamówienie niż bez sezamu.
Jak miałbym wydać? Skoro mogę poprawić, to długo się nie zastanawiam. Rank nie wbity, było 1000 do zdobycia, zdobyliśmy tylko 800. 200 jeszcze zostało do wbicia. Gwiazdka czwarta. Zaczynamy czwarty tydzień w naszej Sushirii. Pierwsza piłeczka i od razu odbita. Home run zrobiona. Gwiazdka czwarta za pierwszą próbą. Cinco de Mayo cały czas trwa. Jeszcze może 3 dni i będzie holiday następny. Do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć!